Piękne miejsce wybrałeś.
Odpuść mi już. Przecież kurwa wiem, że źle zrobiłem.
Przynajmniej tyle. Dół jest rozkopany i pusty.
Co to znaczy?
Że poroniec wyszedł na żer.
Patrz!
Cofnij się.
Rozwścieczyłeś go!
Zaraz. Wiedźmi trzymają porońca.
Kurwa, zabiłeś moje dziecko.
Wiesz, że musiałem.
Miałeś się odczarować! Odczarować! Kurwa, nie zabijać!
Zamknij się, bo ludzi pobudzisz i zaraz będziemy mieć tu zbiegowisko.
I chuj! Chuj mnie to obchodzi, słyszysz? Zabiłeś mi dziecko!
Zabiłem porońca. Twoja córka umarła dawno temu. Idź do domu i weź się w garść. A ja spróbuję znaleźć tę, która jeszcze żyje.
To co chcesz zrobić z tą krwią?
Ja nic, ale mam nadzieję, że guślarz mi pomoże. Idź do siebie, przyjdę, jak coś będę wiedział.
Biały wilk, mądry wilk. Czego wam trzeba?
Mam krew porońca. Wiesz, co z nią zrobić, żeby znaleźć Annę i Tamarę?
Krew, krew, krew. Guślarz wie. Odprawi rytuał, wezwie moce. Dajcie krew.
Na czym polega ten rytuał?
Guślarz miksturę uważy i jak północ przyjdzie, pójdziemy na stare uroczysko.
Mam przynieść czarne świece?
Na ścieżki krwi wejdziesz nocą, stojąc na gołej ziemi przed obliczem dawnych bogów. Trochę jak na dziadach.
No dobrze. I co dalej?
Guślarz wezwie duszyczkę dzieciątka, by mu za przewodnika była. A potem zobaczycie coś, co w tych dniach widuje niewielu.
Mogę ci jakoś pomóc? Dostarczyć jakichś składników?
Czarny lulek jest. Bieluń też. A miodunka i miodunka jest. Mleko da księżniczka. Kurze łapki guślarz ma zawsze. Ale chyba guślarz okowity nie ma. Samogon jest. No, to mamy wszystko.
Cóż, czas sprawdzić, czy dawne rytuały są skuteczne w tych parszywych czasach.
Chcecie wyruszyć od razu?
Ta, nie ma co zwlekać.
Niech się stanie. Biały wilk idzie za guślarzem. Guślarz wskaże drogę.
Daleko idziemy?
No niedaleko. Najpierw przez wieś, potem przez las i już.
To wszystko ziemię barona?
No teraz tak, kiedyś nie.
Do kogo należało dawniej?
No do dziedzica. Wszechradny był. Zły to był człowiek, podły, o ludzi nie dbał.
Wypędziliście go.
Jak czarni przyszli, to do wieży na kłomnicy czmychnął. Czarni pola zniszczyli i głód wielki zapanował. A dziedzic w mysiej wieży w dostatki opływał. Ale się dawni bogowie rozgniewali i karę na niego zesłali. Plaga myszy na wyspę przyszła. Najpierw jadło ze stołów zeżarły, a potem dziedzica i jego dwór.
Tutejsi bogowie nigdy nie słynęli z wyrozumiałości. Nilfgaardczycy nieźle dali wam w kość.
A jak kto biedny, to potężny ziemi nie przyjmuje. Ale i na nich przyjdzie kara. Ale już przyszła.
To znaczy?
Zaraza u nich w obozie, powybija ich, jak myszy dwór dziedzica.
Już blisko, już blisko.
Co to za miejsce?
Wilcze uroczysko.
Ładna nazwa w sam raz dla białego wilka.
Biały wilk dobry, a tu się drzewie i straszliwe rzeczy działy. Ludziska do dziś na głos tej nazwy nie mówią. To tu.
Co teraz?
Ogień zapalcie.
A ten ogień to po co?
Nieprzyjazne siły powstrzyma. Tylko pilnujcie, żeby nie zgasł, bo inaczej przyjdzie.
Co przyjdzie?
Zło.
A ty co będziesz robił?
Guślarz musi kamień przysposobić i znaki nakreślić, a potem bogi wzywać będzie, żeby nas złe nie porwało.
No dobra, chyba nie ma co zwlekać.
Tylko się dobrze przygotujcie. Jak duchy przyjdą, nie będzie odwrotu.
Nie ma to jak odpowiednia zachęta.
Jak ognie zapalicie, to będzie znak dla guślarza, że ma zaczynać.
Gotowe.
Ognia pilnujcie, nie pozwólcie kręgu przerwać. Na siły nieba i ziemi, na świat, który miał się stać twoim domem. Ja, który skosztowałem twojej krwi, wzywam cię na przewodnika. Przybądź krwi nienarodzona, przybądź krwi nieprzyjęta, przybądź krwi nienazwana. Usłysz mnie na ścieżkach, poprowadź mnie śladem krewnych.
Zaraza. Miałem podtrzymywać ogień.
Widzę krew jej krwi, widzę połączonych więzią. Woła mnie krew. Mogę odwrócić. Ta idzie ze mną, widzę twarz nabrzmiałą krwią. Krew, cień w złocie. Jestem ściśniętą pięścią, jestem ciemną krwią pod białym płaszczem.
Jestem krwawą łzą. Widzę krew jej krwi. Widzę połączonych więzią. Woła mnie krew. Gęsta struga na skórze. Widzę ciemną krew na jasnym kamieniu. Jestem nienazwana. Jestem krwią zanurzoną we krwi. Krwią odepchniętą przez krew. Ja jestem martwa. Pokaż mi krew, która jest twą krwią. Pokaż zaginioną krew. Wzywa mnie krew. Jeszcze trochę, mamo, wytrzymaj. Krew odchodzi jej z twarzy. Cierniste gałęzie chcą ją zatrzymać. Jestem kroplą na pajęczynie. Czy Wojciech zaczeka? Ciemna krew niesie rzeką pytanie. Dlaczego szukasz dziecka starszej krwi? Nadchodzi czas białego zimna i białego światła, czas szaleństwa i czas pogardy. Świat umrze wśród mrozu i odrodzi się ze starszej krwi, z zasianego ziarna. Co ty możesz mu ofiarować?
Wszystko w porządku?
Tak.
To koniec?
Koniec. Guślarz ujrzał to, co miał ujrzeć.
Co zobaczyłeś najpierw?
Guślarz widział barona i panią Annę. Kłócili się i nie chciał, żeby wyjeżdżała. Szarpał ją, ale guślarz nie czuł w nim złości. Skaleczył ją i w krwi guślarz poczuł miłość. Smutną, udręczoną miłość.
Nie do końca zrozumiałem, o czym była druga wizja.
Anna poroniła. Wszędzie była krew. Guślarz czuł, że ona cierpi. Umarł śmiercią jej córki.
Najbardziej istotna wydaje mi się trzecia wizja.
Szły przez las, obie słabe, każda z innego powodu, ale obie wiedziały, dokąd idą.
Nie wiem, czy dobrze usłyszałem, ale mówiłeś coś o jakimś Wojciechu?
Myślały o nim z nadzieją.
A przepowiednia na koniec? Powtórzyłeś słowa Itliny i zadałeś mi pytanie.
Wybaczcie, guślarz nie wie, o czym mowa. Kiedy wieszczy, mówią duchy, nie guślarz.
Ten Wojciech z twojej wizji, wiesz kto to?
Wojciech? A Wojciech? W okolicy mamy dwóch Wojciechów. Jeden w Konarach żyje. Od lat z chaty nie wychodzi. Powiadają, że z susłami mieszka i że pamięta, jak na tych ziemiach mieszkały tylko elfy.
A drugi? Bo chyba nie szukały pomocy u stuletniego miłośnika gryzoni.
Rybak z rodziną mieszka u ujścia rzeki w samotnej chacie.
Nie wyglądasz na kogoś, kto dojdzie do domu o własnych siłach. Zaprowadzę cię.
Dziękuję wam.
To ja dziękuję za pomoc. Chodźmy.